Prezentuję gołąbka o numerze 351. Jest to nakrapiana samiczka, która wywodzi się z gołębi Repera. Super lotników, bo z takiego lotnika jak jedenastka, który był rewelacyjnym lotnikiem z 2005 roku u Repera. Z gołębia 402 Big Bossa, także następnego rewelacyjnego gołębia. No, z samych naprawdę czołujących gołębi z hodowli Repera, które były parowane na gołębie Rudiego Dilsa, na gołębie Good Huntie. Także gołębia, który w wielu rodowodach dobrych gołębi jest. Matką tego gołębia jest oryginalna samica z hodowli Fuchs and Wolf, czyli jest to wnuczka dla Black Stara, a Black Star jest synem dla 852 Abrahama. Także też jednego z bardziej wybitnych gołębi hodowlanych na tamtej hodowli. Także zresztą no tak jak tutaj się pewnie będę powtarzał, ale jak zaobserwujecie, to te gołębie w wielu rodowodach moich gołębi i na aukcji gołębi starych będą i aukcji gołębi tych młodych, które przeleciały loty w sezonie 2023. Także fajny gołąb, bardzo mocny, zresztą spięty niesamowicie, super budowa. I samica, na 100% samica, o, a jak matka jest taka trochę większa, polecam.